Woundfix Shyama.
Bo ja mam taki plan, słuchajcie, żebyśmy poszli zaadoptować kotka.
Uspa.
Tylko nie wiem, gdzie go znaleźć.
Oh, Nullify. Room.
Na pewno pojedzie Agi.
Estefane.
I kto jeszcze dzisiaj? I Patryk.
Watsu.
Dobra, podróżujemy.
Yesu.
Kup restaurację, kup sklep.
Score.
Podróżuj. Z Patrykiem. Kobi? Kobi? Czy Kobi jest już zaadoptowany? To gdzie jest Kobi? Co?
Levite Boris.
Ale plot twist. Dobra. Ja wiem, gdzie są bezdomne koty. Tutaj. Kocia miejscówka. Mhm. Nie da się zrobić pauzy w nagrywaniu. Małe dzieci. Zasnął. O, lubisz babeczki? My też je lubimy. Fabryka babeczek. A to tak jest. Średnie, bym powiedziała. Fajnie brzmi, ale szukasz nowego dzieła. O, będziemy a mikroskop. Mhm. A gdzieś w którymś domu jest sztaluga. I będziemy malować. Dobra. Jesteśmy tutaj. Nie zawsze pada deszcz. Zostawiałam ich w takim złych nastrojach. Idziemy się przywitać. Patryk, chodź. Patryk, idziemy. Jezu, jak kliknąć Patryka? Patryk jest zmęczony. Ale ja mam kody na to, bo
Whoa! Whip boss boss! Woo! Walk it down! Ha ha!
fabuła jest ważniejsza. <laughs>
Way whoa! Ha ha! Yes!
No i dobra. Teraz możemy robić.
Oh!
<gasps> Kim są ci ludzie? Patrykowi się podoba.
Way whoa!
Ja muszę cały czas pamiętać o tym, jaką mamy prawdziwą misję tutaj tylko. Gdzie jest Agi? Widzisz jakiegoś kota?
Kocia miejscówka. Kotów brak. Zażalenie jakieś do burmistrza chcę złożyć. Co to jest? Sprzedawczyni. Kup karmę? Może się przydać. Kotlecik rybny z wołowiną. Dobra. Co to jest? Gada sama do siebie. Dobra, Patryk. Patryk obserwuje jakąś kobietę. Zapoznamy się. To jest Katarina Caliente. O Jezu. <laughs> Skipciusieńko nagrywał kiedyś z nią taki śmieszny filmik.
Woo! Booflamush! Booflamush! Yibs! Whip was!
Ale ma włosy.
Woo! Bobadam!
Paparazzi. A bo tu jest jakaś gwiazda sławna, tak?
Woo! Yeah! Uh-huh.
Czy coś? Kto jest gwiazdą?
Oh! Yibs!
Ta, aha. Brytanii Cho.
Booflamush! Booflamush!
Mhm.
Naya Booyah!
Nie wiem, czy Patryk chce autograf od niej. Myślę, że nie.
Oh. Yiflamush!
Freenock.
Patryk, coś może byśmy... Zamów jedzenie.
Yibs!
Damn. What bay?
Bimpa.
Frytki ziemniaczane.
Right.
Ryba z frytkami.
Shuna. Sabo.
Gdzie są koty?
Woo! Uh-huh.
Zaczynam się denerwować. Ptaszki. Gdzie jesteś? Cześć. Co to jest? Jest! Coś tu śpi! Zobacz!
Ah!
Patryk, musisz sobie poradzić sam teraz. Dasz radę.
Ispa, Mohanya.
Neska. To jest Neska. Czy jakiś podejrzany pan? Zobacz, ona chce...
Grow.
Ona chce jeść.
Boulain Nagelna. Shmoon.
Spadaj, Hektor!
Bean Short. Wash. Dumbra Daro.
Agi, w ogóle nie o to chodziło, to nie... Muszę przejąć sprawę w swoje ręce. Ona miauczy.
Hudapai Florid.
Dzień dobry, spadaj, Hektor. Aha. No, ej, nie uciekaj! Myślisz, że nie mam sposobów swoich? Chodź tu. No, ha.
Yeah, Dumpsa.
Ja nie wiem, czy ja chcę takiego kota, który ucieka ode mnie.
Sufa Sarzo.
No to chyba nie jest przeznaczenie jakieś.
Oh. <laughs>
Aha, bo nie chciał być podniesiony. Wyszczotkuj go. <laughs> Jemu się to nie podoba.
Oh, Blord Kompiba.
Dobra, zbyt drastycznie podeszłam do tematu, wiem, o co chodzi.
Oh, Yumbala.
O, a teraz się podoba.
Oh.
Dobra, zmieniam zdanie, jest dobrze.
Cloney.
Ona się cieszy, tutaj się tam coś się dzieje.
Oh. Oh. <laughs> Khalifa Bahana. Yumbala Turingo.
Spadaj, Hektor, na drzewo. O, ktoś idzie z psem. Patryk, ktoś do ciebie dzwoni. Hej. <laughs> Hej, podobno Marta <laughs> się przyjaźnicie. Jest fajna, naprawdę jest fajna. Dzięki, Wiola, że tak mówisz Patrykowi o mnie. To miłe.
Warga. Oh, Stoon.
O Jezu, ona coś chce. Co? Patryk już się z kimś zaprzyjaźnił? Aha, bo miłośnik kotów mu dałam. Gdzie jest kot? Tu już też jest jakiś kot?
Narpa. Vasu whipped in a bay.
Dobra, ciąg dalszy w następnym filmiku.